Dzisiaj w sposób szczególny chcemy wspominać Maryję i myślimy o zakonach karmelitańskich, o tych, którzy w sposób szczególny chcieli na górze Karmel żyć duchem miłości, duchem oddania się Matce Najświętszej. Tych, do których Maryja przemówiła właśnie, że jeśli ich życie zakończy się i będą na sobie mieli szkaplerz, to w pierwszą sobotę po śmierci zostaną uwolnieni z czyśćca. Dzisiaj w sposób szczególny chcemy przyjmować szkaplerze, odnawiać naszą miłość do Maryi i nabożeństwo do Matki Bożej Szkaplerznej, a modlimy się w tej mszy także za apostolstwo dobrej śmierci. Zobaczcie, jak te dwie rzeczy ze sobą można połączyć. Jakie życie, taka śmierć, śpiewała i śpiewa Edyta Geppert. A żyjąc w szkaplerzu świętym, możemy sobie zagwarantować dobrą śmierć, to znaczy śmierć w ramionach Najświętszej Maryi Panny. Śmierć, która gwarantuje nam przejście z tego świata do świata nie cierpienia, ale do świata bliskości Boga i bliskości Matki Chrystusa, tej, która jest królową nieba i ziemi. Dlatego dzisiaj w sposób szczególny myślimy o tych rzeczach ostatecznych, bo zobaczcie, całe nasze życie zmierza do wieczności. Wszystko, co czynimy, wszystkie nasze nabożeństwa, szkaplerz, który nosimy, ma nas chronić nie na to życie tylko. Chociaż Maryja jest za nas odpowiedzialna, jest przy nas zawsze blisko i pewnie ten szkaplerz, który nosimy na naszych piersiach, chroni nas od niejednego nieszczęścia w tym życiu. Ale Maryja chce przede wszystkim, abyśmy żyli w królestwie jej Syna, abyśmy pokryci tą szatą przeszli i otrzymali właśnie niewiędnący wieniec chwały, to znaczy Królestwo Niebieskie posiadli. Dlatego módlmy się dzisiaj, abyśmy byli wierni zobowiązaniom, które podejmujemy, przyjmując szkaplerz. Każdy z nas, kiedy przyjmowaliśmy szkaplerz, otrzymał jakąś modlitwę naznaczoną, którą ma modlić się i którą ma oddawać się. Prawdopodobnie jest to modlitwa pod Twoją obronę, ale niekoniecznie. Tą modlitwą mamy się oddawać nieustannie Matce Najświętszej i prosić ją, żeby ona razem ze szkaplerzem, z tym suknem była przy nas każdego dnia.
Ale też Maryja powiedziała, że ci przejdą właśnie do wieczności i po tych przyjdzie wybawić ich z czyśćca, którzy wytrwają w swoich zobowiązaniach co do stanu. Księża, małżonkowie, osoby samotne, wszyscy jakikolwiek stan by tutaj posiadali i w jakimkolwiek stanie przyszłoby im żyć przez powołanie w Chrystusie Panu, mamy się nawracać, mamy wypełniać misję swojego powołania. Mamy być po prostu dobrymi ludźmi, ale mamy też być dobrymi chrześcijanami i mamy wypełniać to, co nam Pan Bóg dał. Módlmy się dzisiaj, abyśmy sprostali tym wszystkim wymaganiom Najświętszej Maryi Panny Królowej Karmelu, aby ona była dla nas słodyczą i radością w życiu i kiedyś po śmierci byśmy zasłużyli na tę jej obietnicę. Amen.